Cześć kochani, witajcie i zapraszam Was na haul z paczkami z AliExpress. No właśnie, tak jak Wam ostatnio wspominałam, trochę tych paczek ostatnio do mnie przychodziło. Nawet paczka zaległa, bardzo zaległa, którą zamówiłam po świętach Bożego Narodzenia. Tak, tak długo na nią czekałam, że nawet już o niej zapomniałam. Ale pewnie pamiętacie, jak robiłam wieniec na Boże Narodzenie. No i tam były takie gałązki kolkowe. No, trzymało się, trzymało się, tylko że wiadomo, że no, po jakimś czasie dłuższym te kolki zaczną mi odpadać. Dlatego zamówiłam sobie taki zestaw gałązek imitujących właśnie te takie choinki, gałązki. No, pachnie. Pachnie plastikiem, ale oczywiście to się wszystko wywietrzy. Zapachu się pozbędziemy i jak będę odrestaurowywać mój wieniec, to właśnie te gałązki mam zamiar poprzemieniać, poprzyczepiać. Bardzo ładnie wykonane, nie są takie malusie. Pamiętam, chyba było kilka rozmiarów, ja wybrałam te średnie, więc myślę, że na mój wieniec starczy. Kolejną rzeczą mamy tutaj pędzel, duży pędzel, wachlarz, który zamówiłam z myślą o rozświetlaczu, ale on jest naprawdę taki pokaźny. Myślałam, że będzie mniejszy. Oczywiście na plus do zrobienia sobie porządnego glow na dekolcie będzie w sam raz i przyszedł w takim pokrowcu, który można sobie jeszcze wykorzystać i przechowywać ten pędzel, więc pędzelek kolejny do mojego zestawu. No i ja ostatnio zamawiam dość często, zamawiam biżuterię. Biżuterię zamawiałam, no dużo możecie przyznać. Dlatego zdecydowałam się i tamtym razem na zamówienie zestawu bransoletek. Mamy tutaj różne modele i kwadraty i tutaj coś wisi, coś z błękitem, głównie z róży. Że lato się zbliża, pomyślałam, że pora na zamiankę tych takich moich czarnych, do których się przyzwyczaiłam i bardzo je lubię. Czasami tylko dokładam sobie jakiś inny kolor. Wcześniej był niebieski, teraz jest biały, ale głównie czarne. I pomyślałam, że może zmienię te kolory czarne na kolory różowe. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem bransoletek. Pamiętam, że to było dość tanie i za taką cenę 8 bransoletek u nas moglibyśmy zapłacić pewnie, ale za jedną sztukę. Więc no właśnie, oczywiście linki są na dole, gdyby ktoś był zainteresowany. Kolejną rzeczą, którą zamówiłam, jest to zestaw uroczych spineczek dla Nikosi. Zobaczcie, piękne spineczki. Głównie zamówiłam z myślą o tej, bo ta najbardziej mi się spodobała, taka tęcza kolorowa. Mamy tu chmurkę jeszcze i lizaczka. Spinki są wykonane tak jakby z jakiejś plasteliny, modeliny, więc mam nadzieję, że to za bardzo szybko się nie ułamie. I jest to na takiej żabce bez ząbków, która bardzo fajnie się utrzymuje, bo Nikola już takie ma spinki, sztywno, ładnie się trzyma i bardzo ładnie wykonana. No tylko zastanawiam się, czy to, bo to zobaczcie, dużo tak wystaje tych elementów, czy one się nie połamią.
No właśnie, trzeba będzie uważać, ale tęcza śliczna jest. No, te kolory pastelowe. No i ten lizak, bo chmurka jak chmurka. Zwykła różowa chmurka, mogła być niebieska. I powiem Wam tak, kiedyś jeszcze jak zamawiałam sobie jakieś maseczki, to zamawiałam jedną od tego sprzedawcy, dwie od tego i tak czekałam tydzień, może nie tydzień, miesiąc, 3 tygodnie, 4, no i tak różnie to bywało. Dlatego stwierdziłam, że zamówię kilka maseczek od jednego sprzedawcy i w jednej paczce mi tu wszystko przyjdzie. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć maseczek, wszystkie w płachcie. Jakie mają zastosowania? Pewnie nawilżające, wygładzające, wybielające, może rozjaśniające i chyba to. Mamy tutaj też jedną maseczkę na noc. Jedna jest pszczółką, ale są to maseczki bez żadnych rysunków. I tu tak, taki mały zestawik, zapasik akurat będzie. Chyba i tak jeszcze czekam na jeszcze jakieś. Z tego co tam przeglądałam sobie tam głębiej, głębiej, więc okej. I mam tutaj ostatnią rzecz, gadżet, który zamówiłam dawno, dawno temu. Mamy tutaj coś takiego zapakowanego w folii bąbelkowej. Ja to już trochę rozpakowałam, żeby to dostać się do tego szybciej. O, i już pewnie wiecie, co to jest. Były tego różne rodzaje, jestem tego bardzo ciekawa. Różne rodzaje, tutaj mam nawet jakąś kropkę zaznaczoną, różne rodzaje tych igieł, bo to jest taki rolon, który wygląda tak. Ja kiedyś pamiętam tego, naprawdę szukałam tego i na Allegro, ale tam były jakieś zestawy, a ja chciałam tylko taki rolon. Nie pamiętam, jaką ja tu mam, jaką mam tutaj natężenie tych igieł, długość tych igieł, czy to rozstawienie tych igieł. Mamy rączkę plastikową, no i taką kulkę, rolkę wypełnioną igiełkami, drobnymi igiełkami. Czy tutaj ja mogę Wam coś powiedzieć? 1 milimetr. Mamy tutaj od 0,2, 0,25, no i tak dalej, i tak dalej, więc ja mam tą taką bliżej, no taką większą troszeczkę. No i to służy nam do, no po buzi będziemy sobie tak jeździć i czy jakieś serum. No muszę jeszcze o tym poczytać, bo pamiętam, że po tym dużo czytałam i już nie pamiętam za bardzo. Właśnie to ma pobudzić też naszą twarz. Kurczę, już nie pamiętam, muszę poczytać. I sprawdziłabym to na buzi, ale muszę to najpierw jakoś wyparzyć dobrze, zdezynfekować. No jeśli to na twarz chcę nakładać, oczywiście to wszystko zostało wcześniej zdezynfekowane, a to nałożę sobie, spróbuję sobie na ręku. O kurczę, jakie to kujące. <gasps> Jakie to jest kujące. Bo to ogólnie powinno być kujące. Nie pamiętam, jak to ma zastosowanie. Ale kuje bardzo.
Naprawdę. Bardzo. Poczytam, zobaczę i dam Wam znać. To tyle na dzisiaj, kochani. A jeśli chodzi o usta, bo ostatnio były pytania, co ja mam na usta, ja tak, no tak ostatnio trochę słabo odpisuję, prawda? Dlatego dzisiaj się przygotowałam i mam tutaj pomadkę, którą dzisiaj nałożyłam na usta. Jest to pomadka z Avon z serii Mark. Taka mała nudziakowa, która się nazywa Clean Nude. Nie jest to matowa, jak widzicie, jest to taka bardziej nawilżająca, taka z błyskiem, ale nie jest lepka, nie skleja ust. Bardzo dobrze się ją nosi, więc coś takiego dzisiaj na ustach mam. A tymczasem ja to chowam, czytam o tym i odezwę się do Was już jutro. Pa, pa!